Siema, zaczynajmy, z tej strony Majuubi i zapraszam was na kolejny odcinek One Piece Odyssey. Jesteśmy już przed wyjściem z ruin. Właśnie, Luffy, jesteśmy już prawie na zewnątrz, dlatego idziemy zobaczyć, czy jest tam Rzęsek i ekipa. Ha, spróbujmy się tutaj przyciągnąć, czy coś się stanie? Nope. Nope, niestety nie.
まだ砂浜がこんなに続くの？
Okej.
いや、浜じゃねえけどな。
前は岩山か。
迂回していくしかないわね。ここを降りたら東に進みましょう。
Okej, tam ciągle się ta, ta rzeka piasku ciągnie, czymkolwiek ona jest. Dobra, udaj się na wschód, do Rainbase. A ja nie wiem, czy na północ, czyli tam?
それでこの後 はどう進むんだ？
うーん、ひとまず下に降りましょうか。
Czy nie musimy iść na północ? Na północy był ten rzęsek. Więc raczej udamy się w tamtym kierunku. Boże, tu jest następny gość, patrzcie go. Spróbujmy do... O nie! Zajdźmy go od tyłu, aby zwiększyć troszeczkę nasze, naszą siłę.
お 前ら遅れるんじゃねえぞ。レディーが待ってるっていうのに、まったく野暮な奴ら だぜ。
Okej, ja bym tutaj zaczął... Kurczę, Zoro. Czy ja tutaj dalej mam ten y, ulepszony atak? Zobaczmy, czy karabinem maszynowym... Dokładnie. Tego jesteśmy w stanie... Tych jesteśmy w stanie pokonać, więc wchodzimy.
ゴムゴムのガトリン
Tak jest, łatwiutko, dobrze pokonani.
グ！ああ、ガツンとかますわよ。
Tu mamy kolejnych dwóch. Ich również możemy zaatakować umiejętnością. tysiąc pięćset, ten będzie chciał zaatakować jako pierwszy, więc od razu go wyeliminujmy.
バースコート。
I teraz chyba tego gościa będzie kolej, no właśnie.
天 候の科学、とくと ご 覧あれ。
Tylko czy ja dam radę? No właśnie, to jest neutral. Ale Zoro do pierwszego ataku ma wciąż bonus, więc a nuż może nam się udać go pokonać. Sprawdźmy, czy uda się w ogóle wywołać krwawienie u tego typa.
一刀流、いよい、子孫孫。
pięćset. O, uciekł.
情けねえ野郎だ。
Coś nowego, tego jeszcze nie było, żeby jakiś przeciwnik tam uciekał.
かし、相変わらず。
Dobra, exp zdobyty, premia sześćset trzynaście.
おいおい、マリモマン、どこにも。
Zapewne za to, że nawet nie wykonali na nas ataku.
わかってるよ。
Tak jest, Zoro, jego orientacja w terenie.
今なら納 得 のいく蹴り。
怪物と呼ばれ。
Dziewiętnastka, dziewiętnastka, dobrze, levele ponabijane. Sprawa zamknięta, no właśnie, zobaczmy sobie. Tutaj chyba kostkę nawet dostałem. Czy nie dostałem? Okej, chyba jednak nie dostałem żadnej kostki. Ale jak wejdziemy sobie Nie umiem się jeszcze za dobrze rozeznać w tym wszystkim. Tutaj jest coś, tu coś jest. Ukończono, tylko że nie jestem w stanie chyba tutaj żadnej nagrody zabrać. Chwila, tutaj właśnie są nagrody. Stwórz cztery typy dostępnych kul. No to mamy cztery typy, sprawa zamknięta. Ulepszona, wyczerpująca kula, fajnie. Oraz dwadzieścia walk, walk, pierścień plus sto czternaście. Dobrze. Tu mamy wszystko, całą resztę mamy ukończoną. O, tu bym coś już ominął. Bęk, kolejna skrzynia. Tam gdzieś powinien być ten rzęsek. Myślę, że gdzieś w tamtych ruinach. Uuu, dziesięć tysięcy berry. No to Nami się ucieszy. Hej, ja mogę już tutaj zeskoczyć od razu. Bęk. O, o. Coś mnie tu zauważyło chyba ten gościu. Dalej mnie widzi? Daj mi spokój. Czy ja mogę go tutaj w jakiś sposób ominąć? Mogę. Okej. Dobra, ten mnie zapewne już zaatakuje. Dobra, bez premii tym razem.
お前 ら遅れるんじゃねえぞ。
Ale możemy użyć Luffy'ego, który ma Gatling Gun i zaatakuje ich wszystkich naraz.
ゴムゴムのガトリン
A nuż się uda nam ich pokonać, albo i też nie. Okej, jeden wykona atak, ale Nami może już dokończyć działa swoim, swoim tempo.
そ の程度か。て めえら覚悟はできてんだろうな。
Ciach, tempo piorunu i jedziemy. Elo. Chyba da radę ich pokonać, a co najmniej dwóch. No, jednego. Ale lepszy taki progres niż żaden.
その程度か。
To nie koniec, panowie. Już dawno się skończyliście. Jo, ja tutaj mogłem z Zorem. Ach. O nie, a mam jakiś obszarowy smoczy wir. To chyba po raz pierwszy używamy.
どうしたクソコック、もうバテたか？
バテ。
Dobrze. No, mam jakiś przystanek.
ナミさん、下に着いたが、ここからは？
グ。そうね、進むなら東ね。
Na wschód, ale jeszcze rzęska musimy ogarnąć, nie?
地 面に荷車の車輪 の跡がついているみたいだから、それに沿って進みましょう。
Po co ktoś zostawiałby tu swoje rzeczy? To pewnie tamci górscy bandyci. Możesz mieć rację. Jeśli znajdziecie coś cennego, warto to zabrać. Naprawdę się nie patyczkujesz. Okej. Czy jest tu coś cennego? O, tutaj coś jest. pięć tysięcy hajsu. Tam jest jeszcze jakaś skrzynia. Spróbujmy do niej podejść i ją obrabować.
あ、私のお
E, Okej. Czyli po prostu teraz na nami.
あたしの出番ね。
Ciak, trzydzieści sześć tysięcy. Chociaż taka ta waluta jest tak po prostu przeogromna.
よし、
U, tutaj jeszcze Usoppa możemy wykorzystać.
やってやるぜ。
Bang! Double hit, double hit.
はっ、いよ
Pięknie, Usopp. No ty to potrafisz skoczyć.
いやった。
Zobaczmy, czy gdzieś tutaj nie ma czegoś takiego, wiecie, ukrytego. Ale chyba nie bardzo. Dobra. Wbijamy na Luffy'ego. No i czas udać się na wschód, aczkolwiek... Właśnie, tam jest wschód, a ja bym chciał iść na północ, bo rzęska chyba gdzieś na północy łapnęli. A też do końca teraz nie wiem, czy ja miałem iść na zachód, na północ, czy już gdzie. Mówiłem, żeby iść na wschód. A co niby robię? To droga na wschód, prawda? Idioci, musimy się cofnąć do początku. Następnym razem patrzcie uważnie na ślady. Zrozumiano? Oha. Czyli po prostu gra nas nie puści w żadnym innym kierunku teraz. No okej. Lekki kieł. Co tu jest na ziemi? To pozostałości starej drogi. Na tym obszarze chyba dobrze się kiedyś wiodło. No, czy to nie będzie ta cała juba? Jest na to całkiem spora szansa. To jakiś chyba bandyta będzie, co? Rainbase jest na wschód stąd. Puh. Dzięki, ziom. To mi się przydałeś.
なあ、ここまで結構時間がかかってるけど、ビビ、今頃どうしてるかな。
O, tam są bandyci. Rzęsek!
そういや Rainbase にいるかもしれないんだったな。
そうね。一人で無茶をしていなきゃいいけど。
No a Vivi jest taka trochę porywcza.
今行くから 待 っててね。
Więc jest duża szansa, że coś jej dziwnego strzeliło do głowy. Czy tam jest skrzynka? Nie, to jakiś kawałek kamienia. Dobra. No to czas uratować rzęska. Hehe. Siema, bandyci. Czas komuś porachować kości. To rzęsa.
え、嘘。
Co? Czyli gdy naukowiec mówił o wielbłądzie, chodziło mu o rzęsę?
よかった。
Świetnie, nie został zjedzony. Kim wy jesteście? To nasza kwestia. A to nasz wielbłąd i nie nazywa się rzęsa. To bez wątpienia on. Jesteśmy zajęci. Przejdzie, yy, przyjedzie cyrk i ten wielbłąd stanie się jego główną atrakcją. Uuu. A to dranie, to z całą pewnością rzęsa. Chcą go schwytać i sprzedać do cyrku. Tego sam się domyśliłem. Szykujcie się na klęskę, szubrawcy. Skąd wiedzieliście? Chyba nie mamy wyboru. Kombinator. Czy oni... <clears throat> Czy oni należą do jakiejś jeszcze innej ekipy?
行くわよ。
Dobra, ja chciał zobaczyć tutaj, jak wygląda kwestia Zoro. No właśnie, Zoro ma tutaj całkiem niezłe, niezłe walnięcie. Ale Luffy... O! Chwila, Luffy, jak tutaj wygląda twoja akcja? Gdzie jest Luffy? Dobra, czyli tak. Nami, użyj swojej umiejętności cyklonu. Albo nawet tempo pioruna. To wszystkich uderzymy, tam za dużego, to za dużego rozdziału nie ma między jednym a drugim, więc jest szansa, że tamtego i tak pokonamy na raz.
よいしょ。
E, jednak nie. Jednak nie. Ej, tylko pięćdziesiąt trzy, o gościu.
そちらは危険ですよ。
Dobra, przedmioty. Ja bym chciał tutaj zwiększyć wszystkim nam. Tutaj jest jedzonko. E, o kurczę, ja tam to tylko jedno przyrządziłem. A, bo tylko jedno mogłem przyrządzić. E, a to używam tylko na jednego gościa, nie? No właśnie. To, to jest raczej takie bez sensu.
腹ご しらえだ。
Dobra, ale możemy zwiększyć sobie to.
誰が助けろって言った。
<laughs> Ci zawsze się kłócą. Bez znaczenia, co się wydarzy. Zawsze będą się kłócić. Wow, Sanjiego mi sparaliżował. Zoro też.
勝負だ。
Okej, panowie, no skoro tak chcecie się bawić, no to mój karabinek maszynowy wkracza do akcji. Najpierw pomożemy Nami.
ゴムゴムのガトリン
Aj, prawie, prawie. Na pewno niewiele zabrakło. Chyba najwyższym możliwym poziomem jest dziesiąty, który możemy osiągnąć.
効かねえな。
Oj, dziewczyno, ty tym mieczykiem to sobie możesz. Dobra, technika więzi. Mamy zgranie więzi. Można użyć jeden ładunek. No dobra, a tutaj jak damy? tysiąc trzysta. Ten jeszcze nie ma. Zoro też nie może użyć. Ale wiecie co? Zobaczmy tą technikę więzi. Co się tutaj wydarzy? Chwila, mogę też użyć tego tam.
グ。待ってろ、今行く。
No to sprawdźmy. Sorry, Nami.
この
Eee, ale bieda. Jeszcze przeżył do tego wszystkiego. Ten krwawi jest normalnie...
私の番ね。
U, totalna masakra z tym typem. Dobra, gościu pokonany.
まるで女神を見た時のような刺激だ。
くそ、体がしびれて動かねえ。
Wciąż paraliż.
その程度かよ。
Mocno trzyma. Sanji zemdlał. Luffy obrywa mieczem. <laughs> Dobrze, Nami, chodź tutaj. Tempo piorunu. Chyba wyrządzisz, wyrządzisz nam tutaj wszystkim największe krzywdy teraz. Tak jest. I ten ostatni został jeszcze.
どうすっかな。
Czy ja tu mam kogoś? Właśnie, jest Zoro, tylko że Zoro jest totalnie sparaliżowany, nie jest w stanie totalnie nic zrobić. Dobrze, umiejętności.
ゴムゴムのブレッド。
Pocisk. Uuu. Lepiej niż myślałem. No, tylko Sanji po prostu dalej obrywa. O, ale odzyskał przytomność. I ja myślę, że on będzie uciekał. Chybienie. Chwila.
レディーが待ってるっていうのに、まったく野暮な奴らだ。
Dobra. Kończ waść, wstydu oszczędź. Jak to? Co jest tym typem? I czemu on ciągle ma szansę ataku?
くらえ。
Nareszcie. Ale mu się upiekło.
まだやるなら相手になるぞ。
sto trzydzieści pięć expa? Może być.
にしし。おい。
Okej, cieszę się, że nic ci nie jest, Rzęsa.
よかった。
Tak, fajnie, że jesteś cały. Uuu.
おいおい。
Słuchaj, Rzęsa, uratowaliśmy cię. Może byś okazał trochę wdzięczności. <laughs> Co takiego? Dziękuję, że uratowaliśmy go dwa razy.
ど ういうこと？
Dwa razy?
へへ。
Jestem wdzięczny, że uratowaliśmy go przed sandorskim smokiem. Zgadza się, jak, jak go pierwszy raz spotkaliśmy, gonił za nim sandorski smok. Oj tak, pyszne mięsko było z tego smoka. Kamień się fajnie rozgrzał i mieliśmy naturalną patelnię, prawdziwe pustynne gotowanie. Chwila, ten naukowiec powiedział, że sandorskie smoki wprost uwielbiają zapach rzęsy.
おい、大丈夫か？
Ej, rzęsa, pamiętasz? O mało nie zostałeś pożarty przez jaszczurkę.
うーん。
E? Pożarty? Ta jaszczurka tylko mnie goniła.
なあ。
Czyli to ten naukowiec spryskał rzęsę zapachem, który doprowadza sandorskie smoki do szaleństwa?
まずいわ。
Nie wiem, ale rozumiem, że, że sandorski smok, którego szukał naukowiec, to ten, którego razem zjedliśmy, tak? O, to już nie fajnie wyszło.
そうか。
No tak, zjedliśmy go, ale był naprawdę smaczny. Powinniśmy dostarczyć mu raport i postarać się o jakieś wynagrodzenie. Zjedliście mu eksperyment. Kurde. Zgłoś się do Sajena. No dobra, ale do Sajena to się będziemy mogli zgłosić dopiero jak mi się odblokuje cały ten... Jak mi się odblokuje... Co tam jest dziwnego na horyzoncie? Czy to jest sklep Joyce'a? Właśnie ten znak, jak ja będę mógł się już normalnie teleportować, no to by było chyba najlepiej, prawda? Ja bym chciał podejść do tego znaku. Czy ja mogę już się przemieszczać? Transport. Hmm, co to za znak? No właśnie, wciąż nie możemy tego używać. Do, do tego Sajsy pójdziemy i zdamy mu to zadanie. Bo teraz się wracać, to jest kurde, kawał drogi.
勘弁してくれよ。やっと岩山を乗り越えたってのに。
Tak jest, a teraz mamy rzekę z piasku przed sobą.
移動性の竜左のようね。規模からして砂の流れる力は桁外れに大きいはずよ。自力で渡ろうなんて考えない方がいいわ。
困ったわね。これじゃ Rainbase に向かえないわ。
ビビ大丈夫かな？
Czy to jest ten moment, kiedy przyjdzie ten krab, który nas przerzuci na drugą stronę?
とりあ えずもう少し北へ向かいましょう。
Okej, tam jest jakiś most, jakaś oaza. A raczej rozbity obóz. Udaj się na północ, no to lecimy na północ. Tam są jakieś różne rzeczy porozrzucone.
ああ、ま た歩くのね。
Tam jest jakiś gość, chodźmy do niego.
大丈夫か、リム。ほら、水飲んだ方がいいぞ。
O, i od razu coś możemy zdobyć.
ううん、平気。
Podróż do Rainbase, do Rainbase nie byłaby problemem, gdyby nie rozprzestrzeniające się ruchome piaski. Hmm, chcecie się dostać do Rainbase? Na północ stąd jest oaza, spróbujcie pójść tam. No to właśnie chcę tam pójść. Ale to jeszcze coś zobaczyłem, na co ch- chyba mogę się wspiąć. Nie, tylko moja wyobraźnia. Płonące pióro z ogona. No to chyba już nie pióro jak płonie. Raczej spalone pióro z ogona. Tam jest jakaś, kurczę, budowla. Czy ja dam radę się tam dostać? Nie walcząc za bardzo z tym wszystkim tutaj dookoła? Dobra, spróbujmy wejść tędy. Ciekawe, czy nam się to powiedzie. Dobra, tu jest ten skorpion. Piaskowe ruiny, rui, ruiny północnej strażnicy. O nie, goni mnie. Dobra, zabieram. Duże jajo ptaka Jura. Okej, fajnie. Coś... Patrzcie, kurde, kosteczka, ale mi ją schowali. Kawałek kostki Luffy'ego. Dobra, to komu w drogę? Temu chyba czas. A my udajemy się do samej oazy. Tam jest jakiś obóz. Tam chyba też coś mogę znaleźć. Kurczę, tutaj są te rośliny. Tu jakiś ziomek sobie stoi. Kim jesteś? Kim jesteś, typie? Ten też trochę wygląda jak ten Joe. Ostrzegam ludzi w środku, gdy do oazy zbliża się skorpion. To moje zadanie. Aha. No to stary jesteś chyba trochę bezużyteczny. Ponieważ te skorpiony wolą sobie tam stać. No to jest na pewno szybka podróż. O, taksi?
ああ、水。
A nie, po prostu misa się załączyła. Ja przecież mamy w cholerę wody.
ちょ っとルフィ、勝手に行かないでよ。
Jojsa!
あ、なんだお前。
O. Mamy iść za nim?
何だったんだありゃ。どっか行っちまった。
ああ、ない。私のへそくりがない。
Okradł nas.
まさか今のすれ違いざまにすったの？
どうするルフィ、追うか。
水飲んでからでいいんじゃねえか。
いいわけないでしょ。
Dobra, idziemy odzyskać nasze pieniążki.
すぐ追う わよ。
私はここで待ってるわ。
なんだよ、リムだけ水飲むつもりだろ。
<laughs>
ち、違う。私がいるとエイサーは余計に逃げるから。
なんか事情があんのか。
そ、それは、ううん。私にもよくわからないの。とにかく、さっき財布を奪ったのはヨイサーという生き物よ。彼らは優しくて弱い。だから、こういう悪いことはし ないはずな ん だけど。
O, czyli tutaj jest jakaś grubsza historia.
だが財布をすったぜ。
そうね。まるでエイサーみたいだった。
Dobra, czyli Jojsy są ok, a Ace'y są nie ok.
エイサー はヨイサ ーと 外見が似て いるけど、とっても乱暴で人に危害を加えることもあるから。
Czyli Ace'a się przebrał za, oj za Jojsę?
もうヨイサーでもエイサーでもどっちだって。
Uuu, ktoś tu się zdenerwował. Odzyskaj portfel, no dobra. On gdzieś tam poleciał. Do tych ruin? Żartujesz, przed chwilą tam byłem. Ale nie, chyba nie do tych ruin. Dzisiaj dookoła się przejdziemy. Jak będziemy mieli fart, to nie będziemy musieli walczyć, walczyć ze, ze żadnym ze skorpionów. Gdzie on tam mógł pójść? Tu jest jakiś bandyta. Bandyci też mnie nie interesują. Tam jest jakiś ziomek. Elo. Kim jesteś? Czy widziałeś Ace'a wyglądającego jak Joyce'a? Widziałem, jak coś dziwnego biegło w kierunku niższego namiotu. Co to było? No to lecimy do niższego namiotu. Ja cię kręcę, no ja już tu byłem właśnie. Elo. Elo, elo. Może wyjaśnisz, o co chodzi? Znalazłam! Będzie walka? Chyba nie, raczej rozmowa.
俺に任せろ。何何？悪かった。言われた通りしないといじめられる。だって。
いじめられる？誰に？
Aj, czyli Hojsy go zniszczyły.
エイサ ーたちにって言ってるけど。
A raczej go przekupiły, przecież porwały mu rodzinę.
なんだこいつら。
Tak jest, to są te złe.
えーっと。
O, jakie nerwowe.
おい、金持ってきたか。何人間と話してんだ。そいつらから金取ったのか。だって。
同じ仲間じゃねえのか？
こいつらは違う。
Kurde, jakieś takie nakręcone.
何 が違う？同じだ。いじめてやる。その人間と一緒に。
いいぞ、相手になってやる。
Jakim ludziom? Kogoś chyba wcześniej już tutaj pokonali.
へそくり返してもらうからね。
<laughs> Nami chce tylko hajsik, nic więcej jej nie interesuje. Wow.
ナミさん、これが 終わ った らスイーツを作るからね。
Ty, ich tu jest całkiem sporo. Dobra, zacznijmy od Zora. Zoro, jak tutaj wygląda twoja sytuacja? Twoja sytuacja wygląda, wygląda tak, że możesz wszystkich naraz pomału zaatakować. No, no to jedziemy od razu. Bang.
三刀流奥義三千世界。
Przy dobrych wiatrach od razu ich pokonamy. A jest! Elo, dziewiąty level.
コックに逆らうとどうなるか教えてやる。
Dobra, teraz ten będzie chciał atakować. Mm. Dobra, zaatakujemy tego gościa, ale możemy normalnie wykorzystać trochę T P.
俺に任せろ。
Bęk, Ejsa C.
バースコート。
No. Kurde, jak to się dzieje, że zostaje im tak po prostu mało życia, a one jeszcze przeżywają to. O, Sanjiego w ogóle będzie trzeba wyleczyć. Ciach, no to pistoletem go. Ten już powinien chyba przegrać, nie? No, git. Czyli tak mniej więcej będę miał około sześćset H P.
覚悟しなさい。
Dobra, Nami tutaj bęk. Z grubej rury i tak masz mały, małą szansę na pokonanie ich.
サンダーボルト
Wow, jeszcze paraliż mu narzuciliśmy. Level dziesiąty, no chyba więcej już tych leveli nie nabijemy.
レディーが待ってるっていうのに、まったく野暮なや。
Umiejętność, cielęcy strzał i kończymy.
ボーショット。
Tak jest, kradniecie nami pieniądze, no to teraz Sanji się zemści.
さあ、ディナーの準備に取り掛かるとするか。
Ciekawe, czy w pewnym momencie będę mógł używać więcej niż czterech postaci do ataku.
ありがとう、助かったよ。
自分でやり返してもよかったんじゃねえか。
今度は頑張ってみる。
Próbuj, próbuj, nie ma co się poddawać.
何？お礼がしたい。どこか行きたい場所はあるかって。
Do Rainbase.
どうするの？
俺たちは道に詳しい。あんたたちを迷わず目的地に連れて行ける。
O, interesujące.
そいつは本気で助かるな。うちには迷子になりっぱなしのやつが多い。
<laughs> Tutaj ciśnie do Zoro.
ま ったく。
O.
おめえのことだ、クソマリモ。
<laughs>
そこ ま でにし とけ。
Co, oni będą się bić ze sobą?
で、どうすればいいんだ？
行きたい場所を言ってくれれば案内するって言ってるぞ。
そうね。じゃあさっきのオアシスまでお願いしようかしら。
Okej, czy w tym momencie odblokowałem już e, możliwość szybkiej podróży?
ありがとう。
Chyba tak.
さすがに道に詳しいってだけあるわね。
ああ、他の時も頼みたいくらいだぜ。
え、本当にいいのか？
何？どうかしたの？
この看板があるところでよければ、呼んでくれればいつでも案内するって言ってるんだ。ヨイサーは義理がたい。きっと役に立つ。だってよ。
O, zdecydowanie, ta mapa jest tak bardzo rozległa, że będziemy musieli chyba tego często używać.
本当に？それ じゃ あ機会があれば手伝ってもらおうかしら。
任せとけ。だってさ。
Naciśnij X na ekranie mapy w menu, aby wyświetlić oznaczone punkty. Wybierz punkt, a Yoisa szybko cię tam doprowadzi. Oznaczone punkty można rozwijać, zaznaczając stojaki rozmieszczone w terenie. Okej, czyli w sumie to, co robiliśmy do tej pory.
無事取り 戻 せた みたいね。
うん、もうバッチリよ。
そう。よかったわね。
ああ、Lim お前先に水飲んだだろ。
の、飲んでないわ。ちょっとしか。
まあ別にいいじゃない。
<laughs>
それより早くオアシスに入ってこの先のルートについて確認しないと。
いや、お前の財布を取り戻しに行ったから後回しになったんじゃねえかよ。
Okej, znajdź drogę do Rainbase. Do Rainbase jeszcze jest chyba całkiem srogi kawałek. My sobie zawitamy od razu tutaj do tej oazy. Piaszczysta oaza. No dobra, kto nas tu przywita?
と水が飲める。
ルフィ、あ れを見て。
Czy będzie ktoś tutaj znajomy?
どっかから来たキャラバンみてえだな。
Powozy?
それがどうかしたのか？
あの荷馬車、アルバーナの町でよく見たものと同じ。おそらくアルバーナの商業組合の馬車ね。
アルバーナ？じゃああの竜砂を渡ってきたっていうの？
そうね。あるいは別のルートを見つけて。
それは大きな手がかりね。ねえあなたたち、話を聞かせてくれない？
O!
<laughs> あの流砂を越えられるわけがないだろ
アルバーナに抜ける洞窟があるんだよ。そこをなんとか突破してきたのさ。
それ最高の情報だわ。どうもありが
う。でも洞窟に行くつもりなら気をつけろよ。サンディ砂漠でもめったにお目にかかれないバカでっかいバナナワニがうろうろしてるぞ。
ご心配なく。うちには腕の立つ仲間がいるから。
No, Usopp zrezygnowany. Bo o ile reszta jest mega silna, tak Usopp w sumie zaczyna im dorównywać, jeżeli chodzi o samą grę, ale jeżeli chodzi o, o akcję, o akcję w anime, no to Usopp jest, myślę, że daleko za nimi.
見ろ、キャンプにもってこいの場所があるぞ。
Dobra, tu jest jakaś dziewczynka, nie dziewczynka, mamy tam też listy gończe, które będziemy mogli zebrać. Ja sobie to raczej już zrobię poza odcinkiem. Na ten moment pójdę zapisać grę i bardzo wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!